Zapowiedzi meczów na dziś to jest film, a nie short, pamiętajcie. Teraz Lille z Lyonem. Dajcie znać, czy oglądacie. Premier League. Na razie Crystal Palace pokonuje Manchester United. W PKO BP Ekstraklasie Pogoń Szczecin Puszcza Niepołomice już się zakończyło, natomiast w pierwszej lidze Zagłębie Sosnowiec Wisła Kraków też skończona. Serie A Salernitana przegrała z Atalantą, Udinese z Napoli teraz grają. Popatrzmy na jakieś bardziej znane ligi z zagranicy. Jakieś ciekawe ligi, może tam i ciekawe mecze w Eredivisie. Nijmegen wygrywa z Excelsior 2-0. W jakiejś ukraińskiej może? W drugiej lidze polskiej GKS Jastrzębie Chojniczanka 4-2. To ok, a w Super League Antalyaspor przegrało z Pendikspor, Konyaspor z Fenerbahce remis, a w Premier League ukraińskim Dnipro pokonał Krywbas Aversa Rivne Minaj. To w Polsce się rozgrywało. Chwila, zobaczmy na przykład. Kolejkę 27 Dnipro, a ciekawe, czy będzie ich stadion. Nie ma stadionu. A MLS Los Angeles Galaxy Seattle Sounders zremisowała. W ogóle jestem ciekawy, jak tam tabela wygląda. Real Salt Lake, Minnesota druga, trzeci LA Galaxy, czwarte Vancouver Whitecaps. Czekajcie, muszę zobaczyć tam na amerykańskie tabele, bo aż patrzę i nie dowierzam, że Interu Miami nie ma w MLS. To jest niemożliwe. Z takimi gwiazdami, żeby spadli, to jakaś pewnie południowa i północna liga, nie? Stany, nie USA. MLS główna. A tak, dwie drużyny, no to Real Salt Lake, Minnesota, LA Galaxy, Vancouver Whitecaps, Colorado Rapids, Austin, Los Angeles, Houston Dynamo, St. Louis City, Sporting Kansas City, Seattle Sounders, Portland Timbers, FC Dallas, San Jose Earthquakes, Inter Miami, Cincinnati, Toronto, New York Red Bulls, Columbus Crew, Charlotte, New York City, DC United, Atlanta United, CF Montreal, Nashville, Chicago Fire, Orlando City, New England Revolution. A mnie zastanawia trochę tam, gdzie jest to Inter Miami.
Musisz jeszcze raz się posmarować.
A nie zauważyłem, bo oni nie są różowi przecież. Na logu za bardzo, więc to do tego, sorry za przeszkadzanie, jakby coś. Zobacz, jaki oni mają skład, dobry. Calder, Jordi Alba, Yannick Braithwaite, Nicolas Christoph, Sergio Busquets, Boreglin Shandier, Kampania Leonardo, jakiś Messi, Robbie Suarez, Robert Morales, Javier i Martino Guerrero. No ciekawe, co to jest MLS All Stars. To taka liga jakaś, to co roku jest? Nie, ja chcę zobaczyć. MX składy jest. Gdzie? Wyniki. O, 25 lipca w tym roku już nie było grane. A składy jakie wtedy były? Nie wiem, jakiś Donovan chociaż. Escler, Muchna, Radiola, Jelding, Vasquez, Ferreira, Gil, Sanchez, Wagner, Johnson, Blake. W sumie to każdy wszedł. A tu wykluczenie z gry Boł, João Paulo, Hitchcock, Jimenez, Vega ustaw. Dwie zmiany, bo to są Jimenez, no ja nikogo stąd nie znam, nie wiesz. Blake, Arauco, nie znam żadnego. Jakieś inne ligi All Stars może są, ale ja nie znam. Ej, czekajcie, sprawdzę czy. Uwaga, złota Ballon d'Or. Kurczę. Czekajcie, czekajcie. Sprawdzamy w Google. Uwaga. Sprawdzamy, zobaczmy tutaj na przykład.
Ja cię proszę, żebyś ty się uczył.
Na przykład wyszukajmy sobie, kto to ma być. Jest złota piłka. A to tylko w artykułach. Dobra, to na dziś koniec, papa. Sorry za przeszkody.